Ostatni weekend listopada nie warto zostać w domu. Warto rozwijać swoje pasje. Przekona nas dziś o tym pani Joanna Rutecka, organizatorka festiwalu Toruń z Pasją. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
To już czwarta edycja festiwalu. Wiem, że do jej zorganizowania namawiało Panią bardzo wiele osób.
Tak, to prawda, ponieważ jestem na urlopie macierzyńskim obecnie, więc nie byłam pewna, czy będę w stanie zorganizować tę edycję. Jednakże rzeczywiście wiele osób pytało i postanowiłam pójść za ciosem.
Podobnie jak w poprzedniej edycji, w tej edycji będzie blok poświęcony wizerunkowi, coachingowi. Same znane nazwiska.
Oczywiście <laughs> będzie właśnie i zarówno stylizacja, będzie można też uczestniczyć w coachingu osobistym, bardzo takim kobiecym. Będzie można nauczyć się też robić zdjęcia, aczkolwiek nie dorosłym, a maluchom. Blok ten jest bardzo ważną częścią naszego festiwalu i jak zawsze pojawia się na nim. Będzie Agnieszka Ważny ze swoim flow, będzie również Kasia Zielińska, która jest coachem osobistym, trenerem i pojawi się również stylistka Kinga Klejnowska. Dodatkowo o wizerunku osobistym i jak go zbudować w ciągu 30 dni opowie Justyna Niebieszczańska.
Coaching i wizerunek to jeden z bloków tematycznych, ale nie jedyny. Ciekawie zapowiada się blok poświęcony kulinariom.
Również będzie taki blok, ponieważ będzie kuchnia francuska. Pani Kasia, która z nami współpracuje już od lat, od pierwszego festiwalu właśnie, tę kuchnię uwielbia i prowadzi tylko warsztaty z kuchni francuskiej. Dodatkowo będzie też można posmakować orientalnych kaw i herbat.
To były propozycje dla pań, a powiedzmy co dla całych rodzin.
Dla całych rodzin na pewno matematyka na wesoło. Dodatkowo będzie można zaprojektować grę multimedialną i dzieci będą mogły uczestniczyć również w kreatywnych warsztatach wycinanki naklejanki.
Warsztaty cieszą się bardzo dużą popularnością. Na kilka nie ma już miejsc.
To prawda. <laughs> Rzeczywiście zaskoczyła mnie to popularność warsztatów. Myślę, że z roku na rok festiwal jest coraz bardziej popularny i rozchodzi się informacja też pocztą pantoflową, nie tylko przez właśnie media czy internet.
Powiedzmy jeszcze, gdzie można zapoznać się z pełnym planem festiwalu.
Jest to strona www.torunspasja.pl, bez polskich liter oczywiście.
Jeszcze powiedzmy, kiedy i gdzie odbędzie się festiwal.
28-29 listopada w 9 LO, ale także w Evitalia Fitness odbędą się dwa warsztaty. 9 LO właśnie jest naszym partnerem w tym roku.
Zapraszamy serdecznie, a ja Pani bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.